EU schließt Migrationsabkommen mit Tunesien. Unia Europejska zawiera umowę migracyjną z Tunezją. Die Wärmepumpe wird zum Ladenhüter. Pompa ciepła staje się towarem zalegającym. Heute ist Montag, der 17. Juli. Ich bin der Herr Hamburger. Das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką. Przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale. Dzięki za Wasze subskrypcje. Wir legen los. Die Bild-Zeitung und Wladimir Klitschko und Annalena Baerbock im Spitzengespräch. Fehlende Waffen sind eine Zeitbombe. So der Klitschko. Klitschko i Baerbock w rozmowie dla gazety Bild. Brak broni to bomba zegarowa, powiedział Klitschko. Und Deal läuft am Montag aus. Wem nutzt das Getreideabkommen und wird Putin es verlängern? Der Spiegel, a Spiegel zajmuje się umową zbożową, która dziś wygasa. Czy Putin ją przedłuży? Komu ona w sumie służy? Tym wszystkim zajmuje się Spiegel. 900 Millionen Euro Finanzhilfen, EU schließt Migrationsabkommen mit Tunesien. 900 milionów euro pomocy finansowej Unia Europejska zawiera umowę migracyjną z Tunezją. O co w tej umowie chodzi? Tunesien bekommt Finanzhilfen und dafür soll das Land künftig stärker gegen Schlepper und illegale Überfahrten vorgehen. Tunezja otrzyma pomoc finansową od Unii, a w zamian za to kraj ma podjąć bardziej zdecydowane działania przeciwko przemytnikom i nielegalnym przekroczeniom granicy. Ihr Aussehen lassen sich die Ampelpolitiker vom Steuerzahler teuer bezahlen. Die Bild-Zeitung Gazeta Bild pisze o politykach rządzącej nam koalicji, jak to każą oni nam, podatnikom, płacić za swój wizaż i wizerunek. Gazeta Bild podliczyła. Insgesamt beliefen sich die Kosten für Friseure, Visagisten, Kosmetiker und Fotografen in den Bundesministerien allein in der ersten Hälfte des Jahres auf knapp eine halbe Million Euro. W sumie koszty dla fryzjerów, wizażystów, kosmetyczek i tak dalej w ministerstwach federalnych wyniosły prawie pół miliona euro tylko w pierwszej połowie tego roku. Kohleausstieg in Deutschland auf der Kippe, warum Robert Habeck jetzt 50 neue Gaskraftwerke braucht. Wyjście z węgla, wycofanie się z węgla w Niemczech jest na krawędzi. Robert Habeck potrzebuje 50 nowych elektrowni gazowych. Mają one być rezerwą, mają być to elektrownie przejściowe. I teraz słuchajcie, jaki jest problem. Berlin und Brüssel streiten sich über die Subventionen, mit denen die Reserve finanziert werden soll. Problemem jest spór pomiędzy Berlinem i Brukselą o dotacje na dofinansowanie właśnie budowy tychże elektrowni. Trotz Rekordzubau Häuser in Deutschland sind nur unzureichend mit Solaranlagen und Wärmepumpen ausgestattet. Pomimo teraz rekordowych przyrostów nowych budów w ostatnim czasie ekologicznych, domy w Niemczech nie są odpowiednio wyposażone w systemy solarne i pompy ciepła. Der Spiegel. I teraz uwaga, a propos pomp ciepła. Einbruch der Förderanträge. Die Wärmepumpe wird zum Ladenhüter. Der Spiegel. Spiegel pisze o tym, że mamy duży spadek wniosków o dofinansowanie na pompy ciepła. Pompa ciepła powoli staje się towarem zalegającym w magazynach. Nikt na razie, czy mało kto w chwili obecnej te pompy kupuje.
Shell, BP, Exxon, Ölmultis kassieren offenbar ihre Klimaziele. Warum? Weil die Ölpreise gestiegen sind. Międzynarodowe koncerny naftowe, między innymi te, które właśnie wymieniłem, kasują swoje cele klimatyczne. Dlaczego? Ponieważ ceny ropy wzrosły. Na ropie da się w chwili obecnej dobrze zarobić. FDP-Chef Lindner schließt Abschaffung von Ehegattensplitting aus. Tymczasem szef partii FDP, minister finansów Lindner wyklucza zniesienie podziałów dla małżonków, tak zwany Ehegattensplitting, chodzi o trzecią, piątą klasę podatkową. Powiedział, że za jego kandydatury, za jego kadencji, sorry, tego po prostu nie będzie. Tarifkonflikt in der Deutschen Bahn. EVG-Chef droht bei Scheitern der Schlichtung mit langem Streik. Spór zbiorowy w Deutsche Bahn cały czas trwa i tutaj szef EVG Związku Zawodowego grozi strajkiem, jeżeli arbitraż się nie powiedzie. I jeszcze a propos kolei, Milliardenprogramm Starke Schiene, Bahn-Mitarbeiter bezweifeln erfolgreichen Umbau. Miliardowy program, tak zwane Starke Schiene, czyli jakby mocna szyna czy mocne szyny. Pracownicy Deutsche Bahn wątpią w udaną konwersję tego programu, w udane wcielenie w życie tego programu restrukturyzacji Deutsche Bahn. Jak już sami pracownicy nie wierzą, to nie wiem, kto ma wierzyć. Linke warnt vor Altersarmut, Zahl der Senioren mit Grundsicherung steigt auf 15%, um 15%. Lewica ostrzega przed ubóstwem, partia Linke. Liczba seniorów z dochodem podstawowym wzrosła o 15% w Niemczech ostatnio. I teraz uwaga, Mischmasch am Jobmarkt, Fachkräfte dringend gesucht, Hilfsarbeiter im Überfluss. Niedopasowanie na rynku pracy, tak? Taki miszmasz. Pilnie potrzebni są wykwalifikowani pracownicy, natomiast niewykwalifikowani pracownicy, tak zwani Hilfsarbeiter, tych mamy w Niemczech w chwili obecnej pod dostatkiem, wychodzi ze statystyk. Mangel an Arbeitskräften, Sachverständige warnt vor Abschreckung von Zuwanderern durch die AfD. Słuchajcie, brak pracowników, eksperci ostrzegają przed odstraszaniem imigrantów przez partię AfD. Gut, jetzt gucken wir noch in Richtung Polen. Polen wird Energiekonzerne Kohlekraftwerke abkaufen. Polska chce kupować elektrownie węglowe od firm energetycznych. To jest też krok właśnie w kierunku tej restrukturyzacji energetycznej w Polsce. Pisze o tym prasa niemiecka, ale również austriacka. RBB24, Polen beschließt Sondergesetz zur Oder, Salzgehalt im Fluss ist sehr hoch. Polska przyjmuje specjalną ustawę o rzece Odrze. Chodzi o to, że po prostu prace nad rzeką Odrą, rozbudowa Odry będzie kontynuowana, zasolenie rzeki jest bardzo wysokie. Pisze o tym RBB24. Und Ostsee-Zeitung noch zum guten Start in die neue Woche jeszcze. Ostsee-Zeitung, tak na dobry start w nowy tydzień, słuchajcie, Abend- und Nachtleben auf Usedom, das bieten die deutsche und die polnische Seite der Insel. Ostsee-Zeitung podsumowało życie wieczorne, nocne na wyspie Uznam, co oferuje strona niemiecka, co oferuje strona polska. Jak powiedziałem, tak dla dobrego, spokojnego startu w nowy tydzień. Ich wünsche euch eine schöne und erfolgreiche Woche. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.